Płaci 95 euro za ten hotel właśnie. A co najlepsze, na tyle osób są tylko 3 pralki i 2 suszarki. Tutaj jest nasza kuchnia. O, na tyle osób. Wiadomo, że tam jedni chodzą na rano, drudzy na noc. Wszyscy się nie spotykają w jednym miejscu na hura, tylko jest to jakoś tam podzielone. Są różne godziny, o których ktoś je. O, mamy 6 takich kuchenek, 2 mikrofalówki, 2 piekarniki. Niektóre te palniki są niesprawne oczywiście, nie? No, taka jest kuchnia, takie coś po prostu zapewnia firma. Tu jakiś rozwalony automat. No tak to wygląda. Wyjdziemy na dwór. No zobaczycie sobie logo tej firmy, jakimi samochodami jeździmy do pracy, które też oczywiście jest to płatne, nie? 20 euro tygodniowo za dojazdy do pracy. Bo to jest samochód z firmy E&A. Takie mają logo. Jakby ktoś chciał wiedzieć, co to za firma. Takie jest logo. E&A. Tak wygląda samochodzik. Czasem chłopaki jeżdżą w 5 do pracy, nie? Tym małym upem. Tak to wygląda.